Hejka, przedstawiamy Wam nasz projekt zrealizowany w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii. Zachęcamy wszystkich Was do wspólnego korzystania z życia i tworzenia wspomnień. To właśnie teraz jest najlepszy czas na wykorzystywanie w pełni możliwości, jakie daje nam nasze otoczenie. Zorganizujemy spotkania dla szkół podstawowych oraz średnich, podczas których wypowiedzą się wykształcone i doświadczone osoby. Pomogą oni przełamać bariery przed poznawaniem nowych ludzi, zarówno teoretycznie, jak i praktycznie. Nauczymy Was, jak tworzyć bucket listy i wprowadzać ich realizację w życie. Stworzymy własną bucket listę MakeM. Kiedy przeżywamy już chwilę, warto je uwiecznić, nie ty- tylko w naszej głowie. Pamiętajmy o tworzeniu zdjęć, filmów, które stanowią pamiątki zawsze. W przyszłości pozwolą one odtworzyć nam niezapomniane chwile młodości. Zachęcamy Was do śledzenia naszych mediów społecznościowych: Facebooka, Instagrama, TikToka, YouTube czy Snapchat. Let's MakeM!